Dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo serdecznie w naszej pierwszej praktyce rozluźniającej, troszkę takiej medytującej, troszkę oddechowej. Także mam nadzieję, że przywołasz dzięki temu do siebie dużo relaksu, dużo spokoju, dużo rozluźnienia zarówno fizycznego, jak i mentalnego. Także do każdej z naszych praktyk właśnie takich rozluźniająco-medytujących em, będziemy potrzebować jakiejś przestrzeni, miejsca, w którym będzie cisza i spokój. Um, także mam nadzieję, że jesteś w takim miejscu, mam nadzieję, że jesteś ubrana w coś takiego swobodnego, luźnego. Um, I tutaj możesz sobie przyjąć kilka pozycji. Dam Ci wybór. Możesz przejść sobie na plecy, możesz wyciągnąć nogi, możesz zostawić je ugięte. Um, upewnij się natomiast, że Twoje stopy są znacznie szerzej niż na szerokość swoich bioder. Jeśli jesteś na macie, to możesz przestawić sobie stopy na szerokość maty, a następnie złączyć kolana. Tak, żeby nie trzymać nóg kurczowo, tylko aby pozwolić się im rozluźnić. Jedna noga rozluźnia się na drugą. Możesz przyjąć pozycję motylka, czyli złączyć stopy, przyciągnąć je w stronę pośladków oraz otworzyć kolana do zewnątrz. To jest nadal pozycja leżąca. Jeżeli natomiast nie chcesz leżeć, ponieważ boisz się, że zaśniesz, <laughs> to możesz sobie usiąść, możesz oprzeć plecy, możesz usiąść wygodnie na łóżku, na fotelu, na czymkolwiek zechcesz. Pamiętaj o tym, aby kręgosłup pozostał aktywny i wyciągnięty, ramiona rozluźnione, klatka rozluźniona. I gdy już przyjęłaś swoją idealną pozycję do dzisiejszej praktyki, to powoli zamknij oczy. Weź głęboki wdech przez nos. Poczuj, jak oddech wypełnia Twoje ciało. Następnie wydech długi, spokojny przez usta. Super. I jeszcze dwa razy wdech nosem. Otwórz ciało. I wydech buzią, rozluźnij. I raz jeszcze wdech długi, głęboki. I wydech.
Pięknie. I powoli, powoli przenieś swój oddech, tak aby oddychać przez sam nos, czyli biorąc głębokie wdechy i wydechy nosem, zamykając usta. Niezależnie, czy jesteś w pozycji siedzącej czy leżącej, poczuj, postaraj się poczuć swoje ciało na tej powierzchni, na której się znajdujesz. Poczuć, które części Twojego ciała dotykają teraz podłogi, czy, czy właśnie tej innej powierzchni, na której się znajdujesz. Postaraj się rozluźnić te właśnie partie ciała, które są w bezpośrednim kontakcie z podłogą. Poczuj, jak ciało się rozluźnia z każdym wydechem. Poczuj, jak twój ciężar ciała opada w dół. Jak ciało się zapada i kurczy. Postaraj się zaobserwować każde najmniejsze spięcie w swoim ciele. Może będzie to spięcie w ramionach czy barkach. Często nosimy dużo spięcia na naszej twarzy. Może będzie to spięcie w podbrzuszu, w biodrach, może będą to lędźwia, czyli dół pleców. Może będzie to spięcie w stopach czy nadgarstkach, dłoniach, kciukach. Gdziekolwiek by ono nie było. Postaraj się je zauważyć, a następnie będziemy uczyć się wykorzystywać nasz wydech do tego, aby rozluźniać, coraz bardziej um, uwalniać to napięcie z naszego ciała. Ok? Także powolutku weź sobie wdech głęboki. Zacznijmy od rozluźniania naszej twarzy. Na wydechu postaraj się rozluźnić swoje czoło.
Postaraj się rozluźnić swoje skronie, swoje brwi, powieki, gałki oczne. Poczuj, jak rozluźniają ci się policzki i żuchwa. Możesz delikatnie otworzyć usta i poruszać dolną szczęką na boki, tak aby pomóc jej rozluźnić się. Możesz też przyciągnąć dłonie w stronę właśnie dolnej szczęki i delikatnie ją rozmasować opuszkami palców. Pamiętaj, aby każdy twój wydech powodował rozluźnienie. Każdy wdech, otwarcie i rozciągnięcie. Tworzenie miejsca i przestrzeni. Super. Powoli przesuniemy sobie naszą uwagę w stronę szyi oraz ramion. Więc z kolejnym wdechem postaraj się otworzyć te partie ciała, wyciągnąć je w taki sposób, w jaki dla ciebie się wydaje teraz najbardziej odpowiedni. I z wydechem postaraj się rozluźnić, dać temu napięciu swobodnie opaść do dołu, rozpuścić się na macie. Zostań sobie jeszcze chwilkę na tych partiach ciała, popracuj z nimi, postaraj się je porozluźniać, sprawić, aby były coraz cięższe. Super, postaraj się następnie wziąć głęboki wdech i z wydechem rozluźnić swoje ręce, nadgarstki, swoje dłonie, ręce, nadgarstki, dłonie.
Powoli przesuwamy naszą uwagę do dołu, w stronę klatki piersiowej, w stronę naszego serca. Na wdechu postaraj się otworzyć tą przestrzeń. Poczuj, jak twoje żebra rozszerzają się na boki, do przodu, do tyłu. A z wydechem wszystko rozluźnia się i zapada w dół. Postaraj się również rozluźnić górę swojego kręgosłupa. Rozluźniamy klatkę oraz górę kręgosłupa, przestrzeń pomiędzy łopatkami, mięśnie między żebrami, przeponę. Pięknie. Następnie przenieś swoją uwagę w stronę brzucha, w stronę boków tułowia, w okolice bioder, lędźwi, miednicy. Jako że tutaj znajduje się nasz maleńki bobasek, nasz skarb, wyobraź go sobie. Wyobraź sobie to, jak to wszystko będzie się powoli zmieniało, rosło, nabierało coraz to bardziej takich rzeczywistych kształtów. Uśmiechnij się wewnętrznie do swojego bąbelka. Że powiedz mu, cokolwiek ci przychodzi teraz do głowy. Wyślij mu swoją dobrą energię. I biorąc kolejny wdech, napełnij swoje podbrzusze powietrzem. I wydech, powoli rozluźnij brzuch, rozluźnij biodra, lędźwia.
I jeszcze raz wdech. Poczuj, jak brzuch unosi się do góry, rozszerza na boki. I wydech, wszystko opada w dół, powraca na swoje miejsce. Ostatni raz wdech, otwieramy tą przestrzeń. I łagodny wydech. Pięknie. Powolutku przemieszczamy naszą uwagę do dołu, w stronę naszych nóg, kolan, łydek, piszczeli, kostek oraz stóp. Pomyśl o tych partiach ciała. Spróbuj sobie wyobrazić to, jak je pamiętasz. Spróbuj pomyśleć dobrze o tych partiach ciała. Weź wdech. Staraj się wyciągnąć swoje nogi, otworzyć wszystko i wydech, rozluźnić i zapaść się nogami na matę. I jeszcze raz wdech i wydech, rozluźnij uda, kolana, łydki, kostki, stopy. Ostatni raz wdech i wydech, rozluźnij uda, pośladki, kolana, łydki, kostki, stopy. Super. Następnie powoli, powoli dam Ci chwilkę, abyś przeskanowała raz jeszcze swoje całe ciało, poczynając od czubka głowy aż do swoich palców u stóp. Przeskanuj i zobacz, czy gdzieś jeszcze zauważasz jakieś napięcie czy dyskomfort.
Daj sobie chwilkę, aby rozluźnić tą część ciała. Wykorzystać do tego wydech, długi, spokojny i głęboki. A następnie raz jeszcze poczuj swoje ciało na macie bądź na innej powierzchni, której dotykasz. Poczuj, jakie jest ciężkie, rozluźnione, pozbawione napięcia, stresu. Poczuj, poczuj głębokie połączenie ze swoim dzidziusiem. Uśmiechnij się raz jeszcze do niego wewnątrz siebie. Poczuj, że wszystko będzie dobrze, że wszystko cudownie ułoży się. Super. Właśnie wykonałyśmy nasz pierwszy body scan. Jest to technika rozluźniająca, co pewnie czujesz, uświadamiająca nam, gdzie kumulujemy napięcie w naszym ciele. Często zdarza się, że to napięcie jest kumulowane w tych samych miejscach. Dlatego im częściej będziesz robiła tą praktykę, tym szybciej to zauważysz. Tym szybciej będziesz w stanie rozluźniać te partie ciała. Jeśli będziesz gotowa, powolutku znajdź jakiś ruch w swoim ciele, może poruszaj delikatnie palcami u rąk, palcami u stóp. Pokręć kostkami, nadgarstkami. Delikatnie poruszaj głową. Znajdź taki ruch, który pozwoli ci delikatnie pobudzić z powrotem ciało, wyprowadzić je z naszego medytacyjnego stanu.
Jeśli jesteś gotowa, delikatnie otwórz oczy. Przyzwyczaj się z powrotem do może światła, przestrzeni, w której się znajdujesz, do zapachu, który czujesz, do powietrza, którym oddychasz. Przyciągnij swoje dłonie do klatki piersiowej, aby kciuki dotykały mostka. Pochyl głowę do przodu i znajdź chwilkę, aby połączyć się ze swoim wewnętrznym ja, ze swoją miłością, podziękować sobie za wykonanie tej praktyki, za spędzenie chwili w tej przestrzeni, aby rozluźnić i dać ujście stresowi mentalnemu oraz fizycznemu, napięciu, dyskomfortowi. Podziękuj sobie za zadbanie o swoje ciało, swój umysł, swoją duchowość na macie. Ja Ci pięknie dziękuję za skorzystanie z tej praktyki. Mam nadzieję, że będziesz do niej wracała. Mam nadzieję, że uzyskałaś ten spokój. Czyli któreś z tych ćwiczeń wydawało Ci się niekomfortowe, bądź nie czułaś go dokładnie, to jest to dobry znak, aby wrócić do tej praktyki i powtórzyć ją jeszcze raz. Czasami musimy się nauczyć rozluźniać nasze ciało. Nie przychodzi nam to tak, tak naturalnie jak spinanie go. Także jest to, jest to zupełnie naturalne, że nie czujesz takiego pełnego rozluźnienia. Także miej tą świadomość, że technika, techniki rozluźniania naszego ciała mm, są praktykami, które trzeba ćwiczyć, aby po prostu po jakimś czasie coraz szybciej w nie wchodzić i coraz szybciej uzyskiwać ten stan relaksacji. Ale nie przejmuj się niczym, jestem tu po to, aby właśnie Ci w tym pomóc. Także dziękuję raz jeszcze, życzę cudownej reszty Twojego dnia. Trzymam kciuki za wszystko, wiem, że wszystko będzie dobrze. Buziaki, ściskam Cię, pa.